Cześć, witam was w drugim odcinku z gry Brawl Stars i dzisiaj sobie pogramy mm, na, luzi, na luziku. W sumie nie wiem, czym grać, bo Dynamike'iem mogę zagrać, albo mogę zagrać Pam. Dobra, zagrajmy tą Pam. <laughs> Ryzyko. Może uda się wbić w końcu więcej niż jedną skrzynkę. Bo dzisiaj miałem chyba dwie albo jedną skrzynkę. Chciałbym wbić więcej. Ale chyba Pam będzie dobra, bo tu są krzaki, więc... Kurde, tak mnie obserwuję. W sensie, nie to, że kurde, tylko tam jest właśnie Daryl albo Lord. Będzie tak irytować. Dlatego irytuje. Kurde. No ale przy... No? No, ja się nie O, wbiłem na skrzynkę. Widziałem, widziałem, widziałem. Nie, tak serio, chyba wbiłem dwie. Albo gram... Gram już taki jeden odcinek z tego. Ale była muzyka za głośno, to taki pierwszy też. No wiecie. Jezu, jaki przypomnę, no okej. Mm. Jest, nie ma nikogo na środku. Ej, co? Właśnie w tym trochę... Nie. Jesteśmy na minus cztery pucharki. O. No to jest moich kolegów online. Może zaproszę Klockiego. Może bije. No raczej widzę, że mu się coś nie chce. No ale okej. Może nie będę nic mówił. Się może skupię. Albo nie. Nie wiem. To to już zależy. Albo w sumie pokampię się, bo nie chcę być na minus na odcinku jeszcze. No to nie wiem, nagram tak przynajmniej może z pięć minut. Nie no, do dziesięciu docisnę. Tak jeszcze reklam nie mogę być chyba. Nie wiem w sumie.
Tu jest ta Penny, która się mnie boi. Tak, boi się mnie, dokładnie. Wiedział, to bym jakbym miał jakieś to spowolnione, czy co. Ale mówię wszystko zgodnie z czasem. Spokojnie. A! Ała, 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 ała. Naprawdę. Serio, przeżyłem to. Dobra, chyba zrobię to zrobię. Bo ja się tak boję. Wiecie, no te pucharki jak masz na minusie, to chyba płoń. Żeby je nadrobić, to... O. Dobra. Czyli weszliśmy w sumie na minus jeden, bo fajnie mówi takie, takie ja, ja, X P, nie wiem jak to w ogóle ona mówi. No i Shelly. Nieźle, no nie? O cóż, nie. I czemu mnie respi cały czas na dole? Czy mnie u góry się nie respiło? Nie no, chyba u góry. Nie. Ważne z tym byleby wygrać tą grę. Wygrać może nie, bo tu jest już Szelka. A ta Shelly będzie irytować. Bo ma co? Daniel, jakiś tam Daniel. Ja wiem, że Zaga miałem, ale musiałam uciekać. Pan go in go. No chcę sojusz, okej. Biorę z nim sojusz. Ale ja i tak mam zero. O! No. Nie wiem, kto mnie obserwuje, bo są akurat koledzy z klanu, więc... Chcę być na plus na odcinek, po prostu. Chcę być po prostu na plus. Ej, a tak serio. Ktoś z was lubi Daryla?
No bo według mnie ta postać powinna być usunięta. Albo to, jak widzę, jak nią ktoś gra, to serio jest dobra, tak? Jest dobra, bo ma no, mały damage, ale może szybko uciekać, może się odbijać. No ma takie rzeczy, których po prostu inne postacie nie mają. Ale tej damage z tej pompy to jest serio crazy. Tak crazy, że serio. Crazy, no. Moja wymowa z angielskiego. Normalnie. Dobra. Jak ty mnie będziesz gościu irytował, ja chcę się wyleczyć, wiesz? Dobra, dobra. Zabronię tego. Tamten by go i tak przycisnął, więc... Dobra, plus jeden do inteligencji, więc... <laughs> Plus jeden I Q. Gra numer nie wiem który, chyba czwarty. Nie. Tam jest Jessie. Ona tak irytuje, a szczególnie na tym trybie, co się nazywa, nie wiem, Gemgrabie, o. To jakiś crazy gracz. Lubiłem go sobie. Właśnie, nie, jak ta Jessie to zbierze, to... A, bo mam więcej power cube. No tak. Może mi ktoś to wyjaśnić? W sumie zaraz sobie zrobię tego Barleya. No, bo nie mam skina.
Widzicie, nie mam. Mogę sobie kupić tego, ale nie wiem, czy chcę. <sighs> Dobra, na odmianę spróbujemy jedną gierkę. Jedną grę Dynamike. Żeby nie być za bardzo na minusie, żeby nie być za bardzo na plusie. Nie no, na plusie to zawsze fajnie być. No kto tak nie uważa? Ale jego Star Power jest tak dla mnie nieprzydatny, bo yy, jak wrzucisz mu pod nogi, to on podskakuje. No ale co to da? Możesz czasami uciec w jakichś bekowych sytuacjach, no ale jak na Star Powera, to wstydzić się takiego dawać. No, no i tak. Dobra, jeden Dynamike. Nie wiem, jak się wymawia. Dynamike, o. Ciekawe, co mi z tego openingu w piątek wyleci, o ile coś w ogóle wyleci. Już jest dziesięć minut, czas na reklamy. Au, ja no, nie. O Jezu, zapomniałem o tym jego Star Powerze. Aj, dobra. Dla mnie w ogóle Colta powinni znerfić. Widzicie te puszki, no nie? To te dwa tysiące czterdzieści osiemdziesiąt warto to pociągnąć do dwa tysiące pięćdziesiąt. Spróbujmy. No nie wiem, no kurczę. Ale się tak boję, że on będzie we mnie rzucał, że po prostu Dobra, następny frag. Go to me, please. Nie no nie, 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 nie idź do mnie. Nie dynamite.
Nie idź. Nie idź do mnie, nie chcę sobie. Nie spodziewałem się w ogóle tego Leona. Znaczy dwa plus puszki, więc... No ale tym dynamikiem będzie trzeba później uważać. No ale według mnie on ma Bravo. Albo na Hejsa idealnie pasuje, no bo... Nie no, tego akurat no. To nie będę grał. Zrobię z tego poradnik w sumie. No nie włączyło mi się. Tak mnie ciekawi. Mm, nie to. Mm. Jaki ma gościu najlepiej? Najwięcej puszek? dziewiętnaście tysięcy sześćset czterdzieści osiem. Nie no, serio, słaby jest. Słaby jest. Hmm? No, słaby jest. Nie, a tak serio to nie wiem, jak ci goście to wbijają. Ale... To jest najlepszym Mortisem. osiemset osiemdziesiąt. Co? Nie no, nieźle. O, jest tu ktoś z Polski? Dobra, ja się z wami żegnam. I do widzenia.